Ja chciałem na początku przywitać wszystkie osoby, które nas w tej chwili oglądają i w telewizji, i w internecie. I bardzo się cieszę, że możemy właśnie dzisiaj z Domu Kultury zaproponować kolejną inicjatywę, która nie wzięła się tak po prostu. Głową tej inicjatywy jest firma Stomatologia Słubice, obecny tutaj pan Bogdan Starzyński. Jest to akcja, którą kierujemy przede wszystkim dla naszych młodych obywateli naszego miasta. Jest to akcja, która była, mam nadzieję, oczekiwana przede wszystkim przez rodziców dzieci, które uczestniczą w ciągu 2 dni w tych wydarzeniach. I jest to tak naprawdę od kilku lat pierwsza taka możliwość rzeczywiście, która powinna procentować w najbliższych latach nie tylko samą profilaktyką, ale także nauką dla dzieci, co to jest stomatologia, do kogo się należy zwracać i w jaki sposób należy dbać o higienę jamy ustnej. Ja, korzystając z okazji, chciałbym serdecznie podziękować tutaj firmie Stomatologia Słubice na ulicy Piskiej, panu Bogdanowi Starzyńskiemu oraz żonie, a również firmie 3M, która dzisiaj będzie tutaj prowadzić zajęcia z osobami zainteresowanymi tym tematem. To właśnie dzięki tym firmom możemy trafiać do tych młodych ludzi i możemy dbać bezpośrednio o ich zdrowie.
Pomysł się wziął stąd, że chcemy prowadzić firmę, która prowadzi politykę odpowiedzialną społecznie. Chcemy dawać też coś od siebie. Przeprowadziliśmy się do Słubic 7 lat temu i byliśmy bardzo gościnnie przyjęci, zaaklimatyzowaliśmy się super, dlatego też chcieliśmy zrobić coś dla tej społeczności lokalnej, coś więcej, tak, niż normalnie jest przyjęte. Chcieliśmy pomóc także tym osobom i tym dzieciakom przede wszystkim, których z jakiegoś powodu nie stać, nie mogą wydobyć z takiego marazmu. Chciałbym podziękować za to, że napotkałem naprawdę bardzo pozytywny stosunek do inicjatywy, do pomysłu akcji, bo bez tego ona nie udałaby się tak mocno, a się udała. Jeszcze jeden dzień przed nami, natomiast po 2 dniach każda kartka to jest jeden dzieciak. Każda kartka to jest dzieciak, gdzie określone konkretne usługi na rzecz tych dzieci zostały wykonane. Pomogła w tym nam firma 3M, pomógł burmistrz, pomogła dyrektor Borowiak z Urzędu Pracy, pomógł pan Kluczyński, pomogło szereg osób, także jestem pozytywnie zdziwiony i podejściem urzędników, tak, do całej sprawy. Wszyscy się spieli, dali od siebie dużo i to wyszło po prostu.
Proszę nam powiedzieć, dlaczego zdecydowała się Pani przyprowadzić dzieci dzisiaj do stomatologii?
Dlaczego? No bo uważam, że to jest taka fajna akcja zrobiona. Starsza córka akurat może sobie zrobić przegląd ortodontyczny. Do tej pory musieliśmy jeździć do Zielonej Góry. No a młodszą zachęcimy od razu też do przejrzenia ząbków i to nic na pewno nie boli i będzie fajnie.
Co Pani uważa o tego typu akcjach?
To są fajne akcje. Kiedyś ja pamiętam, takie akcje były przeprowadzone w szkołach. No niestety one wyginęły i jest to fajna akcja zorganizowana, także jak najbardziej za.
Powiedzcie, co pani doktor wam dzisiaj robiła?
No nam badała zęby.
No ogólnie takie te lusterko jak zwykle w każdym tym.
No i on pogryzł lusterko.
<laughs> Bo powiedziałem, bo pani obiecała, że nie będzie wiertł.
No mi też.
Jeszcze tam pani takim tym dmuchała.
No.
I co, macie zdrowe zęby, czy musicie leczyć?
No mam zdrowe zęby.
Ja jestem kandydatem na coś tam.
Na aparat?
Nie, zapomniałem.
Na lakowanie.
No chyba tak.
A powiedzcie, jak się dba o zęby?
No, trzeba myć zęby.
No, trzeba je codziennie je myć, no i jak coś jest z zębami, to trzeba iść.
Właśnie do dentysty.
Na przykład jak się, no, na przykład jak się ma próchnicę.
Zdrowe warzywa.
Warzywa i owoce.
A powiedz, bałaś się dzisiejszej wizyty?
Nie. Ogólnie to chciałam panią ugryźć w rękę jak inne, bo niechcący, ale jakoś się uspokoiłam, nerwy przeszły.
Jesteśmy w stomatologii Słubice, która organizuje akcję skierowaną dla dzieci. Dlaczego zdecydował się pan przyjść dzisiaj, jak widzieliśmy z synem, i skorzystać z takiej akcji?
No, myślę, że profilaktyka wśród dzieci jest najważniejsza i dlatego tym bardziej, że jest bezpłatna. Jednak stomatologia to dość droga dziedzina. Myślę, że jak nie będzie się dbało wśród dzieci, no to później będą ubytki takie jak u mnie.
I uważa pan, że takie akcje to jest...
Myślę, że to jest bardzo dobre. Szczególnie wśród dzieci. Dorośli decydują sami za siebie, a my niestety musimy skorzystać za dzieci.
Strach był przed badaniem?
Nie. Nie. Mi pani robiła dwa malowała mi zęby.
Dwa masz zalakowane od razu, super. I to strasznie było?
Nie.
Podała waciki. Takie waciki.
A ogólnie zęby są zdrowe czy nie wasze?
Nasze zdrowe.
Moje pani powiedziała, że są bardzo zdrowe. Zdrowe.
Powiedz nam, dlaczego dzisiaj przyszedłeś tutaj do dentysty?
Żeby zobaczyć, czy mam zdrowe zęby.
Czy to wszystko, rozumiem, jest w ramach akcji, która jest organizowana teraz?
Tak, dokładnie.
I tylko z tego względu zdecydowała się pani przyprowadzić syna?
To znaczy się, no akurat była okazja, że tak powiem, za darmo, bo jak się chodzi prywatnie, to niestety to kosztuje. Dlatego przyszliśmy tutaj.
I uważa pani, że tego typu akcje to jest dobra sprawa?
Przynajmniej dla dzieci tak. Dorosły może zapłacić, ale dzieci powinny mieć takie usługi za darmo i no niestety mamy jednego dentystę na kasę chorych, a jest okazja iść gdzie indziej, dlatego przyszliśmy.
Rzeczywiście dostępność państwowej służby zdrowia, takiej opłacanej przez samorządy czy przez Ministerstwo Zdrowia, jest bardzo mała. I sam jako lekarz dentysta wiem, że nie wszystkich pacjentów stać na takie naprawdę, naprawdę profesjonalne leczenie. Dlatego myślę, że taka akcja jest jak najbardziej na miejscu, dlatego że łatwiej, znacznie łatwiej i za znacznie mniejsze pieniądze można chorobie takiej, jaką jest próchnica zębów, zapobiegać, a niż później leczyć skutki takiej choroby. Dlatego myślę, że tego typu akcje rzeczywiście, nawet jeśli będą małym kamyczkiem dla zdrowia całej populacji, to na pewno zadziałają. Firma 3MSP jest między innymi producentem materiałów stomatologicznych, ale między innymi też producentem materiałów profilaktycznych, dzięki którym możemy nie tylko wyleczyć pacjenta, ale możemy właśnie zapobiec powstaniu choroby.
Czy te akcje będą jeszcze organizowane u nas w Słubicach?
Z tego, co wiem, planujemy dalszy rozwój tej akcji. Już troszeczkę chcielibyśmy zrobić trochę więcej. Także myślę, że wiem, że mamy otwartą drogę, w związku z tym takie akcje będziemy mogli dalej prowadzić.
Dlaczego zdecydował się pan na dzisiejszą wizytę z córką w tutejszym gabinecie?
To akurat przypadek, bo tutaj moja córka akurat leczy się u pani z innych względów ortodontycznych, a ta akcja to jakoś wpadła tak okazyjnie, no i trzeba było wykorzystać to wszystko.
Co sądzi pan o tego typu akcjach?
Jak najwięcej, jak najczęściej, bo to jest naprawdę w szkołach teraz coraz mniej jest tych, w ogóle nawet nie wiem, chyba Nie spotkałem się z tym, żeby teraz w szkołach były gabinety dentystyczne. Kiedyś to była, że tak powiem, w każdej szkole był gabinet dentystyczny. Teraz trzeba wszystko załatwiać samemu i liczyć właśnie na takie akcje i najlepiej korzystać.
Szkoła podstawowa numer 1 przyłączyła się także do tej akcji prowadzonej przez stomatologię. Proszę powiedzieć, dlaczego?
Wydaje mi się, że profilaktyka jest zawsze aktualna i w związku z tym, że nie mamy lekarza stomatologa w szkole, postanowiliśmy przystąpić do tego projektu i aktywnie uczestniczymy.
Co pani sądzi o tego typu akcjach?
Bardzo potrzebne, na pewno. Wydaje mi się, że dobrze się stało, że dzieci mogą mieć takie badania i lakowanie ząbków, bo kiedyś to było aktualnie, to jest jakby nieobecne, a kiedyś to było bardzo powszechne badanie, tak?
Czy dzieci chętnie przyszły dzisiaj tutaj?
Bardzo chętnie. Mam 12 dzieci z klasy pierwszej B i 5 osób z klas 4-6. Dziękuję bardzo.